Radni Kożuchowa nie zgodzili się na obniżkę pensji burmistrza. Domagał się jej radny Marcin Jelinek, który pod swoim wnioskiem zebrał ponad sto siedemdziesiąt podpisów mieszkańców. Radny uznał, że w obecnej sytuacji finansowej gminy wysokość pensji burmistrza przeczy zasadzie solidarności społecznej. Burmistrz stwierdził zaś, że to zagrywka polityczna.
Radny Marcin Jelinek już po raz drugi wystąpił z takim wnioskiem. Tym razem dołączył listę z podpisami mieszkańców. Jelinek domagał się obniżenia zarobków burmistrza z jedenastu tysięcy dziewięciuset złotych do dziewięciu tysięcy dwustu czterdziestu, bo taką pensję ogrodnik otrzymywał w poprzedniej kadencji. Jelinek tłumaczył, że burmistrz zadłuża gminę i podnosi podatki, czym nadmiernie obciąża mieszkańców.
Burmistrz nienależycie wywiązuje się z swoich obowiązków, nie należymy do gmin bogatych. Skoro podnosimy podatki, wszędzie szukamy oszczędności, również powinniśmy obniżyć wynagrodzenie burmistrza Kożuchowa.
Zdaniem burmistrza Andrzeja Ogrodnika, składając wniosek o obniżkę pensji, radny nie kierował się względami merytorycznymi, tylko politycznymi.
To jest próba zbycia kapitału politycznego poprzez populistyczne działania. Inne wrażenie się mnie na słowa, na usta nie ciśnie.
O zdanie w tej sprawie zapytaliśmy mieszkańców Kożuchowa.
W Kożuchowie tyle biednych ludzi mieszka i burmistrz no nie powinien pobierać tyle pensji, ile pobiera. To jest karygodne.
Skoro jest no, no, przewodniczy miastu, gospodarzem, no to powinien dobrze zarabiać, żeby starał się załatwiać sprawy wszystkim.
Większość radnych przypominała dziś, że to właśnie Rada Miasta zdecydowała o podniesieniu pensji burmistrza w nowej kadencji. Ich zdaniem była to decyzja słuszna.
Praca burmistrza to jest ciężka praca, tak? Od rana do wieczora, wiele zadań, wiele, wiele odpowiedzialności dla, dla społeczności lokalnej. Gmina Kożuchów jest dużą gminą. Takie obciążenia myślę, że dla niej są do udźwignięcia.
Ostatecznie za obniżką pensji burmistrza Kożuchowa zagłosowało tylko czterech z czternastu radnych.